Cześć wszystkim. Ja nazywam się Kira Sukhoboichenko, mam 16 lat i chyba nie muszę się już tak bardziej przedstawiać, bo Justyna już trochę o mnie powiedziała. Ale tak w skrócie jestem założycielką Międzynarodowego Ruchu Latających Plecaczków. Ale może zacznijmy od początku. Niedawno mój dobry znajomy zadał mi takie pewne pytanie, ile razy i czy kiedykolwiek byłam w Centrum Nauki Kopernik. Zacznijmy może od takiej interakcji. Jestem ciekawa, ile razy wy byliście chociażby raz w tym muzeum? Podnieście rękę. Teraz też się liczy. Dobra, a ponad 2 razy? Ponad 3? Ponad 4? Ponad 10? 20? 50? Nadal są ręce. <laughs> Tam było dwie, widziałam. A co jeśli powiem wam, że ja tu byłam około 50 razy, jeszcze kilka lat temu i ani jako pracownik, ani jako wolontariusz, tylko tak w pewnym sensie sama z siebie. Opowiem wam dzisiaj taką pewną historię, która zaczyna się właśnie od tego miejsca, czyli od Centrum Nauki Kopernik. Miałam wtedy 10 lat i zaproponowano mi, bym wzięła udział w takim konkursie dziecięcych startupów. No i ja nie miałam żadnego pomysłu, ale wiedziałam, że może jadąc metrem do koleżanki, która miała mi pomóc nagrać to nagranie, coś wymyślę. No i właśnie tak się stało. Jechałam gdzieś na Nowy Świat w Warszawie i zobaczyłam taką dziewczynkę z kolorowym balonikiem. Nie pamiętam dokładnie, jak wyglądał, ale to były takie, jakie rozdają na Starym Mieście. Coś w stylu Świnka Peppa, SpongeBob, Myszka Miki, taki balonik z helem. Ja miałam na sobie wtedy bardzo ciężki plecak i pomyślałam, że co by było, gdyby do takiego plecaczka włożyć pudełko z helem lub z takim innym podobnym gazem. Byłam wtedy w 5. klasie i wiedziałam, że to jest teoretycznie niemożliwe, a jednak pomyślałam, że może gdyby to był inny gaz, to plecak mógłby być bardziej lekki. No i powiedziałam o tym pomyśle mojej koleżance i spodobał jej się. Nagrałyśmy nagranie i dostałam nagrodę internautów. Innymi słowy, dostałam rodzinny bilet do Centrum Nauki Kopernik. Dla osób, które nie są pewne, co to jest, to jest taki bilet, który daje mi przede wszystkim możliwość odwiedzenia tego centrum nawet codziennie, a ze mną od 1 do 3 osób. No i tak sobie pomyślałam, że no dobra, ja to centrum znam już niemalże na pamięć, bo tak często tu byłam, bo bardzo lubiłam to miejsce i po kilku latach nadal to się nie zmieniło. Ale co by było, gdybym zaczęła na przykład tu przychodzić ze znajomymi coraz częściej, nawet z tymi, z którymi nie mam za bardzo kontaktu, po prostu będę im to proponować. Albo na przykład z z znajomymi moich rodziców. No i tak zaczęłam też robić. Aż nagle znajomi znajomych zaczęli się dowiadywać o tym, co robię i również mi proponowali, czy na przykład mogłabym ich oprowadzić i z nimi tam pójść. A że ja zawsze bardzo lubiłam poznawać nowe osoby, to dla mnie to nie sprawiało żadnej trudności i oczywiście się zawsze zgadzałam. No i w końcu tych osób zaczęło być bardzo dużo, a że ja miałam 10 lat i rodzice mi nie pozwalali zakładać żadnych mediów społecznościowych, to pomyślałam, że no dobra, te osoby piszą cały czas do moich rodziców, ale to ja organizuję, więc to trochę jest nie fair, że tak z nimi się kontaktują, a nie ze mną. I tak sobie pomyślałam, co mogłabym zrobić, żeby być bliżej tych mediów społecznościowych, ale żeby też moi rodzice czuli się no tak komfortowo w pewnym sensie. I wymyśliłam coś takiego, że ja wiedziałam, że na Facebooku da się stworzyć grupę. No i zaproponowałam moim rodzicom, żeby stworzyli właśnie taką grupę na Facebooku. I nazwaliśmy ją wtedy Międzynarodowy Ruch Latających Plecaczków. I po 6 latach to się nie zmieniło, ta nazwa nadal została. No i te osoby zaczęły się tam dodawać, moi rodzice zaczęli ich dodawać, a że mój tata hobbystycznie jest fotografem, to robił nam za każdym razem zdjęcie. Niby na pamiątkę, niby jako dowód bym miała za kilka lat. I zaczęłam te zdjęcia wstawiać i nawet jeśli się trochę przewinie tam do dołu, chociaż jest to 2017 rok, to można nadal znaleźć te zdjęcia. No i nagle rok się skończył, oprowadziłam ponad 150 osób zupełnie za darmo. I była właśnie taka, no już niemała społeczność na tej grupie na Facebooku, a ta społeczność składała się z osób w przeróżnym wieku, z osób, które mają przeróżne zawody, przeróżnych znajomych, którzy mają też przeróżne możliwości. I tak sobie pomyślałam, że a co gdybym zaczęła organizować konkursy przy pomocy tych osób, a że one były wyjątkowo bardzo kochane, to zawsze dawały mi jakieś może produkty albo po prostu możliwości, które mogę wykorzystać, żeby dać innym. No i tak to się zaczęło. No i zaczęło się od właśnie takich konkursów, a skończyło na konferencjach. No i dzisiaj wam powiedziałam już taką bardzo krótką historię, chociaż minęło, jak widzę, już 7 minut, ale jednak dzisiaj usłyszycie już jeszcze nie raz takie historie, bo chcemy po prostu pokazać, jak wyglądała moja droga od 10-letniej mnie do 16-letniej, bo działo się naprawdę bardzo dużo. I że rzeczy, które wydają się czasami niemożliwe, są jak najbardziej możliwe i każdy z nas może je osiągnąć. Opowiem wam na początku dwie historie. Przez te wszystkie lata udało mi się zorganizować łącznie 10 konferencji. I na każdej z nich bez wyjątków były jakieś przygody, w których wydawało mi się, że już nie ma wyjścia i że będę musiała na przykład odwołać nawet tę konferencję. Chociażby wtedy, kiedy 2 tygodnie przed dowiedzieliśmy się, że jednak sala, w której mieliśmy ją organizować, jest zajęta przez kogoś innego, nie przez nas. I nie będziemy mogli po prostu tam przyjść, tak jak się umawialiśmy. I to było strasznie stresujące, bo ogólnie powinno się rezerwować salę na konferencję z bardzo, bardzo dużym wyprzedzeniem, bo zazwyczaj bardzo dużo osób chce tam coś przeprowadzić.
No i zaczęliśmy szukać po prostu po całej Warszawie i nawet w okolicach jakichś takich miejsc, gdzie można zorganizować i każdy nam odmawiał, bo zostawało dosłownie dwa konferencje, zostawało dosłownie 2 tygodnie. No i wtedy natknęłam się na taką przestrzeń Facebooka i co prawda tam też nie daliśmy rady zorganizować konferencji, ale udało się w końcu znaleźć miejsce. Jednak ta sytuacja dała mi coś więcej, bo dzięki niej dowiedziałam się o wielu miejscach i o wielu salach, gdzie mogłabym je w przyszłości ewentualnie przeprowadzić. I wiecie co? W końcu przeprowadziliśmy naszą kolejną konferencję w przestrzeni Facebooka, a to wszystko dzięki tej stresującej sytuacji, z której myślałam, że nic dobrego nie wyniknie. Też zawsze na moich konferencjach zawsze zależało mi na patronatach, dlatego zawsze szukałam bardzo, bardzo długo, kontaktowałam się dosłownie wszelkimi sposobami. No i jeden raz bardzo mi zależało na patronacie od Ministerstwa Edukacji Narodowej i pisałam do nich, dzwoniłam, ale niestety mi nie odpowiadali. I to się zdarzy, i to się zdarzy naprawdę bardzo często, nie tylko z tym ministerstwem. No i tak sobie pomyślałam, że no dobra, no to w sumie nie chcą ze mną rozmawiać, ale co mogę zrobić, żeby jednak się jakoś z nimi skontaktować? I wiedziałam, że niedługo będzie Noc Muzeów. Dla osób, które nie są pewne, co to jest, to jest noc, kiedy, a bardziej dzień, kiedy wszystkie muzea są otwarte i są bezpłatne. I są ogromne kolejki, ale naprawdę warto. No i tak sobie pomyślałam, że dobra, to pójdę do tego ministerstwa, bo wiem, że będą organizowane tam wycieczki. No i weszłam do środka i miałam taki plan, ja taka 11-letnia ja, że złapię ministra, opowiem mu o moim pomyśle i nagle się zgodzi i wszystko będzie fajnie. Ale nie przewidziałam niektórych komplikacji, chociażby tego, że kiedy tam przyszłam i tam chodziłam z tą wycieczką, zwiedzałam to ministerstwo, to okazało się, że tego ministra po prostu nie było. I wtedy wydawało mi się, że cały mój plan po prostu poległ w gruzach, nie będę miała tego patronatu i przyszłam tu na nic. Ale rodzice zawsze mnie uczyli tak, żyć taką pewną zasadą, jak cię wyrzucą drzwiami, to wejdź oknem. I to jest też ta zasada, która właśnie wyświetla wam się tutaj na prezentacji. No i tak sobie pomyślałam, że no dobra, ale z drugiej strony mogli mi tak powiedzieć, bo na przykład gdyby każdy tak podchodził i prosił o ministra, to ten minister, no po pierwsze, ma swoje rzeczy prywatne i nie mógłby wychodzić i za każdym razem zrobić sobie zdjęcie z jakimiś osobami, bo szczególnie prosi go to 11-latka, bo po prostu do tego są inne spotkania. No ale mimo wszystko wyszłam, bo już był czas i podeszłam do ochroniarzy i się zapytałam, czy jest może możliwość, bym się spotkała z ministrem, bo mam dla niego bardzo fajny pomysł, o którym po prostu chciałabym opowiedzieć. No i ten ochroniarz podszedł do jakiejś pani czy tam pana, do jakiejś osoby, opowiedział mu, tak mi się wydaje przynajmniej o mnie, i już po chwili, po jakiejś dłuższej chwili udało mi się wejść do środka i się spotkać z wiceministrem i wiecie co? W końcu udało się załatwić ten patronat na konferencję, więc naprawdę było warto.
A ten patronat był nie na taką zwykłą konferencję, jak do wtedy organizowałam, a to był 2018 lub 2019 rok, tylko był to patronat na konferencję z okazji święta, które wymyśliłam i organizuję od 2018 roku. Jest to Międzynarodowy Dzień Plecaka. Bo kiedy miałam właśnie te 10, 11, 12, 13 lat, to wydawało mi się, że w sumie niczym się nie wyróżniam, organizując konferencję. Co teraz uważam za totalną głupotę i to jest po prostu strasznie głupie myślenie, że tak wtedy sobie o sobie myślałam, osiągając naprawdę bardzo wiele jak na tamten wiek. Ale mimo wszystko dzięki temu mam coś, co według mnie teraz jest genialnym pomysłem, czyli wymyśliłam wtedy święto Międzynarodowy Dzień Plecaka, które organizujemy od 2018 roku, 15 października. No i co tego dnia proponuję? Tego dnia proponuję szkołom, aby dawały możliwość i przestrzeń swoim uczniom do tego, aby dzielili się swoimi pomysłami, historiami, marzeniami, pasjami, aby po pierwsze wiedzieli, że mają wsparcie zarówno w swoich uczniach, jak i szkole. Ogólnie to święto ma bardzo dużo celów, ale chociażby to, o czym powiedziałam, dla młodszych klas są organizowane warsztaty i konkursy, dla starszych klas coś bardziej na ich poziomie, że tak powiem, są czasami organizowane całe konferencje, a mój ulubiony na przykład sposób świętowania tego święta jest wtedy, kiedy to uczniowie organizują go w swojej szkole. I nie tylko samorząd szkolny, tylko ogólnie każdy, kto chce. Albo dla swojej klasy, albo dla całej szkoły. Większość szkół już wpisuje ten dzień do swoich szkolnych kalendarzy, więc korzystając z okazji, że dzisiaj ogląda nas bardzo dużo osób z różnych szkół, zarówno w Polsce, jak i w Ukrainie, to też zachęcam zapoznania się z tym świętem i może wzięcia w nim udziału. No i ta historia z tym świętem zaczęła się od tego, że zaczęliśmy go organizować w kilku szkołach w Polsce i w Ukrainie, bo ja też jestem po prostu Ukrainką i znałam stamtąd kilka szkół. No a na przykład już rok temu organizowaliśmy taki ogólnopolski konkurs, który stał się międzynarodowym konkursem z Bikiem Polska, z naprawdę niesamowitymi nagrodami, co dodaje mi skrzydeł moja pasja. I to było tak niesamowite, kiedy szkoły, które jeszcze 4 lata temu zaczynały z nami, brały już udział w tak no naprawdę bardzo mocnym, jeśli mogę tak powiedzieć, konkursie, który również się skupiał właśnie na pasjach uczniów, bo na tym się skupiamy przez te kilka lat. No i przez te wszystkie lata nauczyłam się kilku rzeczy, że tak powiem. Miałam bardzo dużo porażek, które dzisiaj za porażki nie uważam. Miałam bardzo dużo sukcesów, ale jednak wybrałam takie chyba 3 najważniejsze rzeczy, które przydały mi się przez te wszystkie lata. Takie mini rady, ale raczej po prostu opowiem wam o moim doświadczeniu. Po pierwsze, to nic na siłę, bo pamiętajmy, że jeśli robimy coś na siłę, to przestaje to być naszą pasją, tylko takim przykrym obowiązkiem. I nie mówię to tylko o działalności społecznej, tylko ogólnie o jakichkolwiek pasjach.
Też czasami trzeba sobie w czymś odmówić. Osoby, które dzisiaj nas oglądają z Ukrainy, myślę, że kojarzą taki zespół Open Kids. Natomiast wam trochę opowiem o nim. Jest to zespół, który już nie do końca istnieje, a przynajmniej nie w takim samym składzie, ale było to kilka dziewczyn, mniej więcej w naszym wieku, które nagrywały piosenki. I były kilka lat temu były bardzo popularne właśnie w Ukrainie. No i te dziewczyny, kiedyś oglądałam z nimi wywiady, bo byłam ogromną fanką, opowiadały coś takiego, że one często musiały w sobie czymś odmawiać, bo kiedy inne osoby w ich wieku, a to było 10, 11 lat, 13, wychodziły i bawiły się z innymi osobami gdzieś na podwórku, oni musieli zostawiać w studio i uczyć się tekstów. Ale dzięki temu mają to, co mają teraz. Właśnie takie słowa powiedziały i właśnie te słowa wywołały we mnie taki wewnętrzny dialog i nimi od tamtego momentu się kieruję. Więc pamiętajmy, że jeśli coś robimy, to nie róbmy tego na siłę, ale jednak pamiętajmy, że to, co robimy, może nam się naprawdę przydać w przyszłości i dzięki temu możecie mieć to, coś wielkiego po prostu. No i słowo nie. Jest to najlepszy chyba taki przykład. Przez pierwsze 4-5 lat, kiedy byłam też trochę młodsza, bo miałam 10, 11, 12, 13, no 14 lat, bardzo często słyszałam słowo nie, bo niestety takie młodsze osoby częściej muszą słyszeć słowo nie niż te starsze, ponieważ no po prostu dorośli mi nie zawsze koniecznie ufali i rozumieli, co od nich chcę, ale się nie poddawałam, bo wiedziałam, że dzięki tym nie stanę się tylko silniejsza i poczekam i może 10 osób mi powie nie, a 11 powie tak. I właśnie tym się kierowałam. No i wiadomo, że tak sobie żyłam, występowałam, pisałam posty, bo też mocno... O, mam też bardzo ważną historię, o której zapomniałam opowiedzieć, to też tak bardzo na szybko, że 50% spotkań, a nawet więcej, nigdy nie szło po mojej myśli. I to też jest o tym, byście się nie zniechęcali, bo dzięki temu, że te spotkania nie szły po mojej myśli, to z większości dostawałam nawet więcej niż chciałam. Mogło być to totalnie co innego. Na przykład kiedyś spotkałam się z taką kobietą, która obiecała mi bardzo wiele, lecz na obietnicach się skończyło. Ale dzięki temu założyłam LinkedIna, bo o nim mi trochę opowiedziała, gdzie teraz mam 13 tysięcy osób w swojej sieci kontaktów, które są niesamowicie inspirujące, dzięki którym osiągnęłam naprawdę bardzo wiele, ale to bardzo wiele i które wspierają i motywują mnie do dzisiaj, więc pamiętajmy też o tym. No i właśnie jak już wcześniej wspominałam, żyłam sobie na spokojnie, robiłam jakieś konferencje, konkursy, aż nagle wybuchła wojna. I wiadomo, że nigdy wszystko nie może iść po naszej myśli, ale jednak tego w swoim życiu chyba <laughs> nigdy się nie spodziewałam, bo jak już wcześniej wspominałam, ja się przeprowadziłam tutaj z Krymu w Ukrainie jako ośmiolatka. Mimo tego, że nie słyszałam żadnych wybuchów, nie widziałam strzałów, nie widziałam nic tak drastycznego w pewnym sensie, to widziałam coś równie dla mnie okropnego. I broń Boże, nie zamierzam tego teraz porównywać, tylko opowiadam o swoim doświadczeniu i co było wtedy dla mnie trudne. Bo moja mama jest bardzo wrażliwa i co jakiś czas płacze. Ale tamten okres, ten 2014 rok, to było coś, nawet teraz płaczę z tego, co widzę, ale tamten 2014 rok to było coś takiego, kiedy te łzy widziałam za często. A na przykład mój tata, który zawsze był dla mnie takim ogromnym wsparciem, nigdy nie widziałam w jego oczach żadnego strachu, wtedy widziałam go zdecydowanie za często, jako taka mała ośmiolatka. No i się przeprowadziłam i dzięki Bogu <laughs> ukryli mnie przed wszystkimi tymi drastycznymi rzeczami, które mogły mnie spotkać, ale jednak słyszałam bardzo dużo, bo też byłam bardzo ciekawskim dzieckiem, więc też bardzo dużo pytań zadawałam. I na przykład w wieku 8 lat moim największym strachem była wojna. I nigdy tego nie potrafiłam wytłumaczyć, nigdy nie rozumiałam, czemu mam coś takiego, a jednak po 8 latach zdałam sobie sprawę, że to dlatego, że tyle się o tym po prostu nasłuchałam. No i kiedy wybuchła ta wojna już 24 lutego, to ja już pierwszego dnia wiedziałam, że ja będę coś robić. Bo wtedy ta ośmioletnia ja poradziłam sobie dzięki temu, że bardzo dużo osób z mojej klasy, z mojego podwórka, z którymi utrzymuję kontakt do dzisiaj, po prostu bardzo mocno mnie wspierały. I kiedy były jakieś mniejsze problemy z nauczycielami czy z innymi osobami, to zawsze moja klasa mogła po prostu wstać, pokłócić się z tymi nauczycielami, ale bym nie musiała się stresować jeszcze bardziej niż to było potrzebne. No i już tego pierwszego dnia wiedziałam, że będę coś robić. I nie wiedziałam jeszcze co. Na początku planowałam wpłacanie pieniędzy na zbiórki, ale później sobie przypomniałam, że mam fundację, mam jakieś tam doświadczenie w działalności społecznej, ale przede wszystkim mam przyjaciół i moją rodzinę, która zawsze mnie bardzo chętnie wesprze. I pojawiły się dwie moje przyjaciółki, czyli Wiktoria i Oliwka Pasternak, które po prostu już pierwszego dnia powiedziały mi, że nieważne, co będę chciała robić, one będą to robić ze mną, będą mi pomagać i będą mnie wspierać. Aż w końcu powstało coś takiego, że to nie ja to wymyśliłam, tylko we trójkę sobie usiadłyśmy i wymyśliłyśmy taki projekt, taką akcję Nastolatki nastolatkom. I na początku, o nawet tutaj widzicie je na zdjęciu, ta ciemniejsza to Oliwka, ta jaśniejsza to Wiktoria. I na samym początku chciałyśmy robić coś takiego, żeby łączyć osoby z Ukrainy, nastolatków, z osobami z Polski. Ale spotkałyśmy się z pewnym problemem, który teraz może się wydawać dość oczywisty, natomiast wtedy no, nawet o tym nie myślałyśmy, bo działałyśmy bardzo szybko i pod wpływem chwili. Mianowicie to, że te osoby przeżyły traumę, ogromną traumę i że te osoby po prostu Jednego dnia obudziły się od budzika, poszły na spacer ze swoim psem lub pobawiły się z kotem, zjedli śniadanie z rodziną i wyszli na spacer z przyjaciółmi. A kolejnego dnia obudzili się od bomby spadającej pod oknem, zostawili swojego psa, kota czy chomika, zostawili jakiegoś członka rodziny, ich przyjaciele są gdzieś na całym świecie i nagle się przeprowadzają po prostu do innego kraju, gdzie jest inny język, inna kultura, jadą w nieznane i jest to przede wszystkim zmiana. A każda zmiana jest trudna, a szczególnie ta, której nie planowaliśmy, której nie chcieliśmy. No i wyobrażałyśmy sobie, jak będzie im ciężko i te osoby na początku nie chciały się właśnie integrować. Może nie chciały się zgłaszać do naszych wolontariuszy, bo się po prostu bali. A właśnie zorganizowaliśmy taki wolontariat z osobami z Polski. Dzisiaj są nawet tutaj nasi niektórzy wolontariusze, więc bardzo fajnie, że wspierają nawet mnie w tej chwili. No i te osoby, zaczęłyśmy organizować wyjścia, zaczęłyśmy organizować do teatrów, do kin i do innych takich miejsc rozrywki, gdzie nasi wolontariusze z Polski mogli się integrować z osobami z Ukrainy. Aż nagle się okazało, że coraz więcej osób z Ukrainy również chce do nas dołączać i również chcą z nami organizować jakieś akcje, chcą zostać naszymi wolontariuszami. No i wtedy otworzyliśmy właśnie w Orange'u, za co bardzo dziękujemy. Otworzyliśmy biuro, gdzie pomagaliśmy charytatywnie bardzo mocno. Aż później pomyślałyśmy, że no dobra, to te osoby tutaj przychodzą, ale fajnie by było przede wszystkim nadal się skupiać na tych nastolatkach, bo te wyjścia trochę ucichły, bo no wiadomo, już z upływem czasu coraz mniej miejsc organizowało takie bezpłatne wyjścia, plus każdy sobie może ogarnąć takie bezpłatne wyjście. I już widzę, że czas mi się skończył, ale dosłownie jeszcze dwa słowa. I było coś takiego, że zaczęliśmy w samym biurze organizować jakieś spotkanie integracyjne dla naszych wolontariuszy z Polski i z Ukrainy, aby te osoby mogły się ze sobą zintegrować, mimo wszystko się zaprzyjaźnić, ale przede wszystkim chciałyśmy, a bardziej chcieliśmy, bo nasz zespół bardzo się powiększył, chcieliśmy, żeby te osoby miały naprawdę ogromne wsparcie, właśnie te, które do nas codziennie przychodzą i pomagają też innym. I udało się zrobić coś takiego, że teraz pomagamy konkretnym osobom, które przyjechały tutaj i nie, że no w pewnym sensie nie tylko siedzą i nic nie robią, tylko również pomagają i dają bardzo wiele od siebie, żeby mimo wszystko no, próbować tutaj się zaadoptować, ale nie tylko się zaadoptować, tylko też pomagają innym osobom. No i właśnie tak to teraz u nas wygląda, ale nadal dajemy tą pomoc charytatywną. No i W sumie wydaje mi się, że wszystko już wam opowiedziałam, więc na koniec może powiem to, że jak wcześniej już mówiłam, moja historia właśnie zaczęła się od tego miejsca, czyli od Centrum Nauki Kopernik. I bardzo się cieszę, że kiedy po kilku latach tu wróciłam i nadal wracam, to nigdy nie wracam tą samą osobą, w pewnym sensie, bo zawsze wracam mając nowe doświadczenie, nowe znajomości, nowe porażki, ale również nowe sukcesy. I tego chciałabym życzyć również wam, że pomimo wyzwań i trudności, z którymi się spotkacie, chciałabym, żeby to było takie wasze w pewnym sensie zwykłe doświadczenie, które po prostu wam się jeszcze w życiu przyda. I nieważne, z czym się spotkaliście lub z jakiego jesteście kraju. Życzę wam, a może nawet po prostu zacytuję taką pewną rzecz, byście nie czekali, aż przeminie burza, tylko nauczyli się tańczyć w deszczu. Dziękuję bardzo.